Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do arcykapłanów i starszych ludu: Posłuchajcie innej przypowieści. Był pewien gospodarz, który założył winnicę. Otoczył ją murem, wykopał w niej prasę, zbudował wieżę, w końcu oddał ją w dzierżawę rolnikom i wyjechał. Gdy nadszedł czas zbiorów, posłał swoje sługi do rolników, by odebrali plon jemu należny. Ale rolnicy chwycili jego sługi, jednego obili, drugiego zabili, trzeciego kamieniami obrzucili. Wtedy posłał inne sługi, więcej niż za pierwszym razem, lecz i z nimi tak samo postąpili. W końcu posłał do nich swego syna, tak sobie myśląc: uszanują mojego syna. Lecz rolnicy, zobaczywszy syna, mówili do siebie: to jest dziedzic. Chodźcie, zabijmy go, a posiądziemy jego dziedzictwo. Chwyciwszy go, wyrzucili z winnicy i zabili. Kiedy więc właściciel winnicy przyjdzie, co uczyni z owymi rolnikami? Rzekli mu: nędzników marnie wytraci, a winnicę odda w dzierżawę innym rolnikom, takim, którzy mu będą oddawali plon we właściwej porze. Jezus im rzekł: czy nigdy nie czytaliście w piśmie? Właśnie ten kamień, który odrzucili budujący, stał się głowicą węgła. Pan to sprawił i jest cudem w naszych oczach. Dlatego powiadam wam, Królestwo Boże będzie wam zabrane, a dane narodowi, który wyda jego owoce. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Przeżywamy już 27. niedzielę zwykłą. W ciągu roku tych niedziel zwykłych jest 34. Ostatnia to niedziela Chrystusa Króla. Ten okres zwykły rozpoznajemy przede wszystkim po kolorze ornatów. Natomiast tematyka, którą przeżywamy w liturgii słowa, która jest nam podawana, którą mamy się karmić, doprowadza nas właśnie do niedzieli Chrystusa Króla, podprowadza nas do czasów eschatologicznych, do czasów ostatecznych, do czasów, kiedy ma być nam darowane Królestwo Niebieskie, kiedy mamy uczestniczyć, żyć w Królestwie Niebieskim, które znowu w dzisiejszej Ewangelii jest pięknie ukazane jako winnica.
21 rozdział Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus po raz kolejny mówiący w przypowieści do arcykapłanów, do starszych ludu. Dlaczego Jezus używa przypowieści? Z jednej strony było to charakterystyczne dla szkoły rabinicznej. Łatwiej jest nam przyswoić jakieś prawdy poprzez obrazy. Przypowieściami, tymi obrazami posługiwali się także w Starym Testamencie prorocy. Przypomnijmy choćby z księgi Samuela, proroka, który przychodzi do króla Dawida i opowiada historię o biednym człowieku, który miał jedną, jedyną owcę i ta owca została mu zabrana. Król Dawid wtedy się zbulwersował. Chciał wymierzyć sprawiedliwość osobie, która dopuściła się tego haniebnego czynu. Wtedy prorok mówi: ty jesteś, królu, tą osobą. W podobnym kontekście także i w tym dzisiejszym Słowie Bożym Jezus kieruje to nauczanie do arcykapłanów, do starszych ludu. Zaczyna od przypowieści. Ukazuje konkretną historię i prosi, aby sami słuchacze ją ocenili. Następnie mówi: to właśnie wy i wam dlatego zostanie zabrane Królestwo Niebieskie, a oddane w inne ręce. Królestwo Niebieskie, obietnica zabrana narodowi wybranemu. Dlaczego? Bo ci, którym powierzono tą obietnicę, nie wypełniali jej, nie żyli nią, nie realizowali planu Bożego. Ale mówimy, że Słowo Boże jest żywe. Także i dzisiaj to Słowo Boże, ta przypowieść z ust Jezusa Chrystusa trafia do naszych uszu. A więc dzisiaj mamy zadać sobie pytanie, czy Królestwo Boże czasem nie zostanie zabrane nam? Czy my poprzez swoje życie nie pozbawiamy się Królestwa Niebieskiego? Każdy może zadać pytanie, no ale w jaki sposób to zweryfikować? Co robią owi rządcy? Pracują w winnicy, wypełniają swoje zadania, ale kiedy przychodzi czas rozliczenia, to nie chcą oddać Bogu tego, czy oddać właścicielowi tego, co się jemu należy. Budują życie według swojego planu, według swojego projektu. Kiedy już mamy XXI wiek, kiedy mamy historię zbawienia ukazaną w męce śmierci, zmartwychwstaniu Jezusa Chrystusa, kiedy ta historia zbawienia wypełnia się w naszym życiu, musimy zadać sobie pytanie, czy przyjmuję całe nauczanie Jezusa Chrystusa?
Czy czasem fragmentu tego nauczania nie odrzucam? Nie wybieram sobie, co mi pasuje, a tym samym odrzucając jakąś część tego nauczania Jezusa, odrzucam Jego całego. To ja, syna dziedzica, morduję. Zaproszenie dla nas. W nasze ręce został dany wielki dar, winnica. Także i losy Kościoła dzisiaj są dane w nasze ręce. Czy ten Kościół jako wspólnota będzie doświadczeniem chwały czy klęski? Czy będzie miejscem doświadczenia Boga, czy będzie doświadczeniem człowieczeństwa, pogardy? Zależy od nas. Obraz, sytuacja Kościoła dzisiejszego zależy od mojej obecności, mojego życia, mojego przyjęcia Jezusa Chrystusa. A w ostateczności to, co dzisiaj buduję, to, co czynię, będzie wpływało na to, czy to Królestwo Boże zostanie mi oddane w wieczności. Czy czasem nie zostanę pozbawiony, jak ci, do których kieruje Jezus to słowo Królestwa Niebieskiego. Życzę dobrej, błogosławionej niedzieli. Otwierajmy nasze serca na dar Jezusa, na całość Jego nauczania, nawet jeśli jest ono dla nas niezrozumiałe. Nawet jeśli momentami sprzeciwiamy się Jego woli, przyjmujmy z pokorą, starając się zrozumieć, próbując odkrywać, dlaczego taką ścieżką On nas prowadzi.